I pan tutaj mieszka?
Tak, mieszkam, jestem zalewany po remoncie drogi w Suszkach. Cała woda po inwestycji cieknie mi dom do piwnicy.
No to pokażmy, jak to, co tu się w ogóle dzieje. Proszę bardzo. Proszę pana, czy to przy każdych opadach, czy tylko przy jakiejś nawałnicy? Jak to wygląda?
To jest opad 15-minutowy, gwałtowny.
I
Mieszkam tu od 10 lat, były gorsze rzeczy i nie działo się takich cudów.
dlaczego tak się dzieje?
No ja myślę, że przez to, że jest tak wspaniale wykonana ta droga.
A kiedy tą drogę zrobiono tutaj?
2 lata temu.
2 lata temu. I od tego czasu pana zalewa.
I zaczyna się tak dziać, dokładnie. Niech pan jeszcze tą wyrwę tutaj zrobi.
Gdzie ta wyrwa? Gdzie jest ta wyrwa?